T V Podkarpacie kropka P L.
Do końca tygodnia w godzinach od dziewiątej do czternastej osoby zakwalifikowane przez MOPS lub GOPS mogą odbierać żywność w sanockim oddziale Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej. Artykuły spożywcze dostarczane są przez Unię Europejską w ramach programu pomocy żywnościowej. Jedna osoba posiadająca zaświadczenie otrzymuje mleko, trzy makarony, cztery koncentraty pomidorowe, ryż, dwie konserwy, dżem i puszkę klopsów. W przypadku zakwalifikowania całej rodziny ilość produktów mnożona jest przez liczbę osób. Według danych P K P S w ubiegłym miesiącu z pomocy skorzystało ponad trzy tysiące osób z Sanoka i terenu gminy Sanok. Aby otrzymywać żywność, trzeba spełniać jedno z dwóch kryteriów. Pierwszy z nich dotyczy osoby samotnej, której dochód nie może przekraczać ośmiuset trzynastu złotych. Jeśli chodzi o rodziny, dochód na jedną osobę nie może przekroczyć sześciuset osiemdziesięciu czterech złotych. Żywność rozdawana jest raz w miesiącu. Za każdym razem pracownikom P K P S pomagają wolontariusze, którzy poświęcają swój czas na pomoc zarówno podczas rozładunku żywności, jak i w trakcie jej wydawania. Mimo dobrej woli i zaangażowania ze strony osób wydających produkty, pod siedzibą P K P S nierzadko dochodzi do awantur i spięć.
Tego, że
Zdarzają się.
Na czym one polegają?
No, na przykład już mają ludzie tutaj dość, dość długo napisane, że wydajemy od tej godziny do tej, później jakby jak ktoś jeszcze zostanie długa kolejka, to awantura dzika, że... No i później następni dochodzą i dalej jest źle.
Nasza kamera będzie obecna podczas wydawania żywności w przyszłym miesiącu.
T V Podkarpacie kropka P L.